U nas szpital się tłumaczy, że realizuje procedury N F Z-u, nie sprawdzając, czy one mają jakąkolwiek wartość. Podam konkretny przykład. Leczenie chemioterapią, które w Polsce jest w tej chwili przymusowe, powoduje, znam przykłady, że jak matka odmawia leczenia chemioterapią dziecka, to lekarze straszą ją odebraniem dziecka. Mimo że powinni wiedzieć, że leczenie chemioterapią powoduje zgon średnio statystycznie w ciągu trzech i pół roku, a leczenie innymi metodami daje czas przeżycia trzynaście i pół roku. Więc jaki sens jest wprowadzania chemioterapii? No jest jeden. Chemioterapia kosztuje dwieście tysięcy rocznie. To jeżeli szpital ma powiedzmy setkę takich ludzi, to ma dwadzieścia milionów na czysto. A żeby zarobić dwadzieścia milionów w inny sposób, to by musiał przebadać co najmniej dwa tysiące czy, czy, czy tam ileś pacjentów. No a to jest niemożliwe, bo takiej ilości pacjentów nie jest w stanie przebadać w tym czasie. A chemioterapię jest w stanie dać. Mimo że ona nie ma żadnej właściwości leczniczej. Jak mówiłem, nowotwory na przykład prostaty u mężczyzn. Duża, duży, wysoki poziom witaminy D trzy w organizmie jest w stanie zlikwidować niebezpieczeństwo. Nie robi się tego, robi się elektroresekcję, która daje powikłania i która w końcu doprowadza do zgonu.